Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Witam zgromadzone media. Dzisiaj symbolicznie otwieramy budynek Powiatowego Zespołu Orzekania do Spraw Niepełnosprawności. Cieszy na pewno. Myślę, że każdy, kto był we wcześniejszej siedzibie Powiatowego Zespołu do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności, to widział, w jak trudnych warunkach osoby były przyjmowane, jak trudne warunki też mieli pracownicy zespołu. Szukaliśmy w ostatnich latach miejsca, w którym moglibyśmy przenieść siedzibę Powiatowego Zespołu Orzekania o Niepełnosprawności i udało nam się znaleźć takie miejsce. Środki, które wygospodarowaliśmy, pochodziły z budżetu miasta, ponad 600 tysięcy złotych, chociaż kosztorys wstępnie opiewał o kwotę 120 tysięcy wyższą, w związku z tym można powiedzieć, że te 123 tysiące złotych udało nam się zaoszczędzić. Prace były wykonywane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Myślę, że teraz możemy już przyjmować osoby w godnych warunkach. To, o czym nam zależało, o co też apelowało środowisko osób do spraw z niepełnosprawnością. Mamy powołaną Radę do Spraw Osób z Niepełnosprawnością i też już od kilku lat takie postulaty były środowiska, żebyśmy zmienili siedzibę. Całe szczęście udało nam się znaleźć to w ramach swojego lokalu miejskiego, więc myślę, że teraz już te warunki są godne na XXI wiek.
To jest nasza nowa siedziba. Wprowadziliśmy się tutaj na początku maja już, jednak trwały jeszcze prace przygotowawcze. Jest to siedziba, którą powiększyliśmy jakby zakres tej powierzchni praktycznie dwukrotnie. Ma ona większą dostępność, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne. Chodzi tutaj głównie o bariery architektoniczne, które próbowaliśmy zniwelować w stosunku do poprzedniej siedziby, którą mieliśmy na Dwornej 23B i chociaż to było miłe, klimatyczne miejsce, to jednak niedostosowane dla osób właśnie z dysfunkcjami.
Dużo osób Was odwiedza niepełnosprawnych, dużo tych orzeczeń macie rocznie?
Tak, rocznie mamy około 3000 wydanych decyzji w tej sprawie. To są dzieci i dorośli.
To są jakieś specjalistyczne gabinety lekarskie? Jak to wygląda?
Tak, jest gabinet lekarski. Generalnie każda osoba, która do nas trafia, trafia do przynajmniej dwóch orzeczników. Jest to lekarz, specjalista wskazany zgodnie z jakimiś dysfunkcjami takiej osoby Zainteresowany, jak również orzecznik pozamedyczny i on też jest dostosowany do potrzeb tej osoby, czyli jeżeli jest to osoba czynna zawodowo, to doradca zawodowy, jeżeli osoba, która jest już na emeryturze, rencie, to jest to pracownik socjalny, w przypadku dzieci to jest psycholog, pedagog, w przypadku osób z dysfunkcjami psychicznymi jest to też psycholog.